Mamy taki uroczysty moment dzisiaj, bo kilka osób kończy curriculum. Zapraszam Bogusię jako pierwszą.
Przypadki, które poznawałam na warsztatach i na kursach, udawało mi się od razu zastosować w gabinecie i bardzo jestem zadowolona, że się zdecydowałam na całe to curriculum.
Jest to wszystko sfokusowane na praktyce, bardzo dużo własnych doświadczeń, rzeczy takich, które rozwiewają nasze wątpliwości z własnej praktyki, także ogólnie bardzo polecam.
Bardzo poszerzyło to moje myślenie na temat i wiedzę w ogóle, którą teraz oczywiście spożytkuję w praktyce zawodowej. Polecam wszystkim.